Szanowni Państwo, pojawiła się taka spekulacja, taka plotka, dlaczego tak bardzo szef rządu, premier Donald Tusk chciał spotkać się z prezydentem Karolem Nawrockim, bo doprecyzujmy, to nie strona z Pałacu Prezydenckiego domagała się spotkania z panem premierem, ale odwrotnie, to kancelaria premiera chciała spotkania z panem prezydentem. No rzeczywiście to jest ciekawa rzecz. No a dlaczego? Dlaczego tak bardzo? No i pojawiła się taka plotka, że Donald Tusk po prostu chciał mieć informację z pierwszej ręki, o czym było mówione podczas telekonferencji europejskich przywódców z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem w sprawie pokoju na Ukrainie. Donald Tusk chciał mieć tę wiedzę, chciał mieć tę informację, no dlatego musiał pójść do kancelarii prezydenta na spotkanie do Pałacu Prezydenckiego z panem prezydentem Karolem Nawrockim. No proszę bardzo, gdyby od początku Donald Tusk chciał współpracować z prezydentem, nie tylko z Karolem Nawrockim, ale z Andrzejem Dudą, to robiłby to w inny sposób, ale nie musiał. No ale jak musi, to musi się ukorzyć. No i Karol Nawrocki taki mały psztyczek mu zrobił, no kazał czekać premierowi na siebie. Ale o tej sprawie czekania mówiłem na głównym kanale i też dopowiem na głównym kanale. Kto chciałby to zobaczyć, no to linki zostawiam w opisie do tego filmu i zostawiam też w pierwszym komentarzu. Do zobaczenia.